tvPodkarpacie.pl.
Zwycięstwem 3-1 z Neobusem Niebylec siatkarze TSV zakończyli ligowe zmagania. Pierwszy set to wyrównana walka, jednak od początku toczona pod dyktando Sanoczan. Natomiast druga odsłona to nokaut i zwycięstwo 25-11. Wydawać się mogło, że trzeci set to będzie tylko formalność, ale tak nie było.
W trzecim secie zmieniliśmy trochę, zrotowaliśmy składem i w tamtym tygodniu to wypaliło, bo też zagrywka jeszcze wtedy była mocniejsza, a teraz jakoś tak Niebylec się odrodził, więc jeden set dla nich, ale to i tak nie zmienia nic w stanie punktów 3 dla nas i z tego trzeba się cieszyć.
Jednak przed Sanoczanami najważniejszy punkt ligowych rozgrywek, czyli faza finałowa, w której zagrają oprócz siatkarzy TSV drużyny z Racławówki, Rakszawy i Jasła.
Mamy już za tydzień turniej finałowy w Racławówce i będziemy się starać pokazać tam z jak najlepszej strony i wygrać wszystkie mecze, żeby do Sanoka już na spokojnie ten turniej przeprowadzić i zorganizować.
Turniej finałowy w Sanoku odbędzie się w dniach 23-24 marca. Faworytem wydają się być Sanoczanie, ale chęć zwycięstwa zgłaszają również drużyny z Racławówki i Rakszawy.
To są play-offy, tutaj każdy będzie chciał wygrać i każdy będzie chciał bić w sumie nas jako lidera, więc zobaczymy, ale nie osądzam. Jedni i drudzy mają zawodników z przeszłością mocno siatkarską, więc tu będą otwarte karty.
Oby tylko nie zawiedli siatkarze TSV, przed którymi pojawiła się olbrzymia szansa na awans do drugiej ligi.
tvPodkarpacie.pl.